Cześć, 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 witam w kolejnym odcinku z G cztery Skins i ze mną dzisiaj będzie Damian i gość specjalny, ale to za chwilę i oczywiście będziemy się batelkować i my musimy sobie dzisiaj, no chyba wybrać kolejnego skinka, yy, żeby rozdać. Ja myślę, że tak sobie damy. Ostatnio była A W P. Ostatnio była A W P. O, co by tu wam dać? Co by tu wam dać? O matko, nie ma nic ciekawego. O matko! Daliście mi wyzwanie w poprzednim... Poprzednim... No, znaczy pod poprzednim odcinkiem ktoś napisał, że daje mi wyzwanie nie mówienia o matko, a ja już w której? W mi pierwszej minucie powiedziałam o matko. No i challenge y, nieudany, no. Tutaj widzę M K, F N. To jest chyba stara M K. Tu jest F N Kałach. Y, o matko. Kurde, szkoda, że ten M W jest w StatTraku. Um, tu jest M W, Kałaszek i Factory New. A może tego Digla Factory New? Dobra. Mm, dobra, ja go wypłacam. Przypominam, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w giveawayu, czyli like, komentarz, publiczne subskrypcje i działający trade link. I pamiętajcie o tym, bo często wam skiny przechodzą obok nosa. I oczywiście szybkie przypomnienie. <clears throat> Plus pięć procent z moim kodem i darmowa skrzynka do otworzenia. Kod oczywiście TOKIOX, bardzo polecam. Pamiętajcie, żeby sobie otwierać skrzynki bonusowe i dzienne, bo to są dla Was dodatkowe smakołyki. O, proszę bardzo. A W P ile? pięćset? dwieście. To musi być jakaś P S chyba. Dobra, i dzienną skrzyneczkę jeszcze. Co dwadzieścia cztery możecie sobie otwierać. No i y, P dziewięćdziesiąt. Przypominam, metody płatności podstawowe, bliki, przelewy, karty, PaySafe karty możecie płacić też skinami. Kod TOKIOX w tym miejscu, milutko mi będzie. Yy, no i co? Aha, i pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że podczas odcinka będę dawała y, kody gdzieś w środku y, i te kody są na dodatkowego expa albo na dodatkowe y, dolary na stronie, bo tam widziałam w komentarzach, pisaliście, nie każdy wie, to kody są do tego i one będą gdzieś w środku odcinka, no i kto pierwszy, ten lepszy, one mają kilka użyć, yy, także no, także przechodzimy yy, do batelek.
Cześć, cześć, czyli tak jak mówiłam, jesteśmy już i Damian. I ze mną jest, <laughs> ze mną jest Damian, oczywiście.
Cześć.
I tak jak mówiłam, jest gość specjalny yy, z nami. Tutaj o, Rafał, witamy, cześć.
Hejka, hej.
Na pewno znacie. No i tak jak mówiłam, będziemy się batelkować, nic innego. Oczywiście zasada znana, czyli kto wygra, robi battle. Yy, I co? No i ktoś z chłopaków może pierwszy zacząć i coś skleić.
Ja.
A, dobra.
O!
To Damian y, zrobi, zrobi tak, są nowe skrzynki na, na stronie i nowy event.
Ja zrobię z nowych.
No i, i będziemy się batelkować, tak?
Ty, ale dużo, dużo tych skrzynek nowych jest.
Wojna! Fajne są, fajne są, ja dzisiaj otwierałem parę.
Jest, no i dają. I są takie, że, że tylko najfy są w nich.
Dobra, to rozgrzewkowy taki zrobimy.
Tak, nowy. Dawaj, rozgrzewka.
Ale kanał się fajnie nazywa.
No, ciekawe kto tak nazwał. Dobra, dwójak. Idę.
A powiesz dla widza, jak się nazywa?
Nie powiem. <laughs> No ty powiedz.
Czemu? Tak? Mogę powiedzieć, jak chcesz.
A ja...
Ja też.
<laughs> no, no to mówcie.
<laughs>
No dobra, no to się nazywa pedały takie od roweru oczywiście.
Shimano.
O, ej, patrz, patrz co Rafał.
A.
No i dobra. I Rafał przyszedł i Rafał rozjedzie.
No.
I tak to.
I motylek teraz jeszcze dla Rafałka.
Ten jeszcze dwie skrzynki.
I motylek dla Rafałka. Ajajaj.
O.
Dobra, ale fajnie, w ogóle fajnie są te skrzynki zrobione, bo są same kosy. No i Rafał wygrał.
Ja.
Rafał ro robi battle.
No i super.
Patrz, ile żeś się nachapał.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Dobra, stwórz bitewkę.
Dobra. S P eventowo otworzymy.
Ja zrobię z tych nowych może.
No te nowe właśnie. A jest Mystic Beast jeszcze taka tańsza. A Golden Wrath co to jest? A takie o.
Ale ja, ja mam wrażenie, że wszystkie
Beast.
O.
nowe dają na samym początku bardzo.
Dobra, to ja dam te trzy misty i dam tą jedną, bo była fajna, i dam jedną... Tą. Dobra, na trzy.
O, tego nie otwieraliśmy.
Odsyłam.
Boże, widzowie, nagrywki o trzeciej w nocy, rozumiecie?
Masakra.
No, Ala powiedziała, że musicie przyjść o trzeciej, bo was zbeś tam, jak nie przyjdziecie.
Nie, nieprawda, nie powiedziałam tak.
Potwier- potwierdzam.
Nie, nie powiedziałam tak.
Tak było właśnie.
Dobra, no i co? I... A ona jest za czterysta cztery...
O, Mystic, Mystic Beast oddaje.
czterysta czterdzieści.
Zobacz.
No, dwa złote to złotóweczka.
Mhm.
I zobacz.
Uuu, uuu.
Eee, trzy
Za
E, ładny.
dwieście.
trójaczka.
No, najgorszy.
Ach.
Aha, ja tylko podbijam.
Kurwa.
O matko.
Co, wygrala? Wygrala ja, no i super.
Rób coś.
dwanaście koła. Ale zrobię takiego... Nie wiem, czy z tych nowych, bo te nowe takie drogie. Albo...
A czy Ola wygr wygrasz dzisiaj, czy ciężary?
<laughs> Ej! Yy, nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale społkował mnie Tomek i napisał tak.
No.
Fajnie mnie wymieniliście na lepszy model, co? A myślałem, że my kumple. Widzisz, Rafał?
<laughs>
No bo my byliśmy takie trio z Tomkiem. Tomek się sprzeda- sprzedał za parę srebrników więcej.
Zresztą on się sam sprzedał, no i poszedł se.
No i poszedł sobie, no to co? No i teraz y, to będą goście specjalne z nami, no mówiliśmy.
No to ładnie, żeś Tomek odpierdolił.
No, Tomek odjebał manianę jednym słowem, tak?
Proszę.
Dobra, kto pierwszy wbije, wygrywa. Dobra, ja wygrywam.
E, no nie! Podsiadł mnie.
Ja byłem pierwszy, pozdro.
Kurde. No i co? Te nieszczęsne luksury, które nic nie dają.
Osiem koła bitwa? Szaleni?
No właśnie.
No co, trzeba tutaj podnosić troszkę poprzeczkę.
No w sumie ta, w sumie ta, w sumie ta.
Dobrze, że mówisz, bo ja to już na oczy nie widzę o tej porze i nie widzę, za ile jest.
No nikt nie wygrywa, no na razie.
No i luksury nie da, bo nie rozgrzane, no. Czasik.
Dobra, ale tam jeszcze dwa Shadow Fade'y na koniec, to za dwójaka, jedna skrzynka chyba.
O, nie chcę nic mówić, ale Space Wójciki to mój konik.
Twoja skrzynka? Oho.
A jak, patrz.
Oho.
No, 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 no.
No.
<laughs>
<laughs>
No, widać.
O,
O.
O matko.
no.
O.
No i dobra, i Space Koska.
Jeszcze coś, jeszcze coś. No i trafił.
No, dla Rafała.
Save, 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 save.
Dla Ra...
I Shadow Fadzik dla Rafałka.
Ale poczekaj, bo tu jeszcze Shadow Fly...
Uuu,
No niestety.
O.
uuu.
Nie, no dobra.
Kam.
Welcome.
Kam. Karambicik dla Rafałka. No niestety.
Co to się tak świeci, ty?
Ej, pa, no ej! No,
No ale niestety.
ale nie, no.
O, wygrałem, pozdro.
Dobra, a ja coś... I, ja w ogóle nie zrobiłam ani jednej batli.
No i słuchaj, no jeszcze z dwa, trzy battle i zerowanko i dziękujemy.
A czyli dzisiaj odcinek, że Aleksandra nie robi batli. Super.
Super, super odcinek dla widzów ogarnęłaś.
<laughs>
Wszystko w plecy.
<laughs>
<laughs>
Słuchaj, nie zawsze, nie zawsze można być do przodu.
Dobra, zrobimy teraz ta.
O, good.
O, mam plan.
Fajne te skrzynki zrobili.
Robimy
Otwierasz sobie skrzynkę za tysiaka i tak wypada ci kosa.
pięć takich.
Lepsza bądź gorsza.
Dobra, nie przesadzam, nie przesadzam. Zrobię...
Nie, bo Ola tam już na wykończeniu.
Ja mam siedemdziesiąt trzy złote.
Ile?
<laughs> Ja no, że już sprzedaję. Mam troszkę w ekwipunku.
Takiego miszmasza zrobimy.
Z ostatnich batli mi zostało.
Gacia!
No i znowu drugie miejsce, i znowu trzecia, i znowu nic nie zgarniam.
No nie mów hop, no jeszcze tam konduktory, nie? Komu sypnie, ten wygra.
Ach.
O, tysiąc pięćset.
No i Rafał tysiąc pięćset, fajnie.
Dzień dobry.
Bra- o, kolejny tysiąc pięćset,
No, tysiąc pięćset.
No, i dla Rafałka
brawo.
No, no.
wszystko.
No i let's go.
No, Galileusz. Nie no, to wypadnie coś z konduktora.
O nie, ten nieszczęsny konduktor.
Dzisiaj mi tak sypnął.
Jeszcze.
To jest moja skrzynka, nie? Konduktor.
O kurwa. Kałaszek.
Zaraz zobaczymy sobie.
Uuu, uuu,
Wszystko się może zmienić, bo po...
O.
uuu.
Kurde, Ola, ale jedziesz, bez kitu.
<laughs> Ale jedzie Ola.
<laughs> Nie no, ja dzisiaj tragedia.
<laughs>
Najlepszy drop dwieście dwa złote. Pozdro.
No i taki tytuł daję.
Ty coś nie chce dać teraz. Konduktor.
Przechwaliłeś go. O!
O, masz A W P, Ola, proszę.
Podbijam. tysiąc dwieście.
Super.
Jeszcze. No i teraz bajonecik.
O! Po zawodach już.
Zobacz.
Bajonecik. Oj,
Naprawdę
No, po
ej.
super, Ola, naprawdę super Ola ci to śmiga, super.
zawodach. No.
Ej, dobra, Rafał, robisz battle. Ja, dobra, widzowie, okaże się, że ja nic nie zrobię, nie? Żadnej batli. No nic, to potwieramy sobie skrzyneczkę, tak?
I dyszka dla Rafałka.
Tutaj Toxic otworzymy.
O, Toxic.
Bo toksyczna ekipa.
Za trzy graczy, tutaj pam param pam. No dobra. Macie tam coś na koncie?
No a jak?
Tak.
No dobra, to jedziemy po...
Ja na plus jeszcze jestem, nie na
Ja z
To jedzie...
kola.
poprzedniej batli mam.
To jedziemy po mojemu w takim razie.
Po mojemu. A co to znaczy? Po Rafałowemu?
Nie, nie, zaraz zobaczymy. Może ci, może, może ci się uda coś wygrać w końcu.
<laughs> Aha.
Dyszka jest na koncie tam u wszystkich?
Tak.
A jak?
No to super. To tak, to tak.
Ale tam nasz pąci.
I robimy tak. Zapra- zapraszają.
Dobra.
Dobra, dwójak, dawaj.
Dobra, znowu jestem na trójaku, nie?
No, to jak dzisiaj nie sypie, więc
To jest przegięcie.
<laughs>
ja tam nie chcę siadać. O, Space, twoja skrzynka podobno, tak?
Mhm, mhm. O.
O, Ola, tysiąc dwieście.
O, ja w końcu. Może coś.
Afera.
O.
O, poczekaj.
O!
tysiąc dwieście znowu.
Dobra, Rafał, widzowie, Rafał skleił battle pode mnie, tak?
No nie mów hop, nie mów hop.
Meduska, hop.
No Meduska teraz patrz.
Pik. O matko!
Uuu, lulu, lulu.
Dziękuję. <laughs>
Ale leci.
O, to samo. No
I hold.
No i hol, hold daje hola.
hol musi sypnąć.
Hold Rafałka i mamy to.
O.
Ja pierdolę.
No Ola.
Chyba zrobi pierwszą...
No nie wierzę.
Oho.
O matko. Robimy pierwszą battle. Kleję to.
No, tak jedno, żeby ci smutno nie było.
Nie.
Da. Spisaliśmy się na priv, żeby ci jedno odpuścić.
Dobra, to zaraz zobaczycie.
Żebyś miał jakiś highlight chociaż.
Pyk.
Ojej.
Proszę bardzo, na trzech, prywatna, pyk. Zapraszam.
Co nasz pąciła?
Troszkę. Troszkę, że może być profit, a może go nie być.
O ja...
jedenaście skrzynek za dwanaście koła? Mhm.
Nie, to jakaś lipa.
Lipa, mówisz? Pa. No.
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 <laughs>
To Kecza tylko C Z może chyba wypaść, dobra.
No, ale ta C Z często leci. O, wulkanik. pięćset.
Jak za skrzynkę za trzysta, to coś tam?
Dzięki.
No, coś tam dało, no.
Faktycznie ta C Z leci jak szalona.
O, dziewięćset dla mnie. O, tysiąc, proszę uprzejmie.
Tysiąc równo. F T. O, no to dziękujemy.
Ja pierdolę, scam.
O!
Chyba że Big Baller zaskoczy, no.
<laughs> No, Big, Ball, Big Baller może tu przecież y, zmienić obrót spraw w ogóle. Pa.
O.
Ręk, no, rękawiczki
Coś, coś się dzieje, coś się
pięćset.
dwieście.
dzieje, coś się dzieje.
No.
No, coś się dzieje, coś się
O!
Coś się dzieje.
dzieje. cztery
Ej,
<laughs>
dwieście.
dobra, co jest?
Mało, mało, jeszcze coś. O, no.
<gasps> No i dobra, pozamiatał.
Łopa! Dziękuję.
Pozamiatał.
No to jeszcze ja też takiego motylka bym chciał.
No. To by nie chciał. No, Rafał.
Kurde, nie dało.
Super.
Rafał, ładny profit, mówiłam. Pa.
Ile tu jest?
Super.
O, prawie czterdzieści ka.
Kiedy kolejny odcinek?
<laughs> Dawaj, rób, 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 rób.
Zobacz, jak ja muszę sprzedać.
Ja też.
Dobra, pyk. Dobra, zrobić nie wiem za ile.
A za ile chcesz, człowieku? Tu trzeba, wiesz, podkręcać tempo.
Podkręcać tempo.
Tak.
Dobra.
Mi zostały skiny z ostatnich odcinków, więc
Jadę.
Ja mam trzydzieści jeszcze koła, więc...
Jeszcze koła.
otworzymy Big Ballera na farta. Mhm.
Dobra.
I auk w porządku.
To lecimy z, z nowościami, no.
To go.
A, pyk, pyk.
Dwujak, dwujak dla mnie teraz. O.
Przywołaj boty. O, jeden jest.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
<laughs>
Siadaj, Ola, na dwojaka, bo teraz patrzę się na trójce dzieje.
No, ten trójak to dzisiaj naprawdę.
No.
No, nieźle.
Mm, dobra, na podbitkę tylko.
No, na podbitkę, no.
Oho.
Aha, to jest droższe w ogóle ten flip. O, Huntsmanik, pyk.
No i uwaga.
O nie, to tysiąc siedemset.
Afera.
Nie jest drogi ten Marvin Fate.
Daj karambita coś tam.
Falchionik.
O, najgorzej wyszedłem z tego.
Nie no.
Jest.
Zawsze musi być lepszy.
O, Bowiza, tysiąc sześćset. Aha, Huntsman jest droższy, no.
Mhm.
Oho.
Rafał.
Ale lipa to jest ty, co to?
Super. Super jest. Zobacz.
O, piękna łajka.
Ja mam, ja mam dwa przecież, to lepiej.
Uwaga.
No niestety.
tysiąc dwieście, to nie do powrotu, to musiało wysrać jakiegoś karambita czy coś.
Aha. No i Shadow Fate.
Shadow Fade musi.
I Shadow Fade'ik dla Rafałka.
Mm, oj,
Uuu, uu, mogę to?
Ulala, no i na razie.
oj, dobra.
Ulala, no i pięknie, pięknie.
Ulala, ale no co, przecież jaki profit!
Ładny, ładny proficik.
No naprawdę, Ola, bilans masz dzisiaj niezły.
Dobra. <laughs> No, jedno battle grałam.
<laughs>
Dobra, rób lasta.
A za ile mogę?
Za ile chcesz. Ja mam skiny z poprzedniego.
Cztery dychy.
O, no i dobra, i robimy za cztery dychy.
Rób, rób.
<laughs>
<laughs> No zrobię za cztery dychy, no a co?
<laughs> Haha. Zaolina.
Czy nie? Czy przesadzam?
No, dla mnie luz.
Jak dla mnie luz. Ja mam.
No i za cztery dyszki robimy. Pyk.
Para, pa, para, pa, pa. A tu są, a tu...
Oj, oj, za dużo.
Czekaj, a gdzie one są? Aha, bo to są, są eventówki.
Dobra. Proszę bardzo.
Ale... Klejnotów się nie
Para papa.
Decydująca walka teraz.
<gasps> O matko!
Decider tak zwany.
Je, je, je.
No mówiłem, mówiłem.
Ej, trafił mi się motylek butterfly z... Za tej nowej skrzynki czterysta czterdzieści.
Mhm.
No to wiesz, co teraz ci się dzieje na bitwie?
O matko.
No to już nie poleci ci nic teraz.
To już ci nie poleci.
No.
Dobra, co ty tu... Ty, chłopie, ty tu dałeś igle.
No.
To to nic, to ci to nic nie da.
Tak? No to obserwuj teraz battle.
No. Obserwuję. Oho!
Ja pierdolę.
O, to, to Big Baller, no.
To, no i o, trzeba obrać narzekanie.
Nie no, co to jest w ogóle?
Narzekanie.
Ja pierdolę.
dwanaście koła.
Tak. Wszystko
Przegrać, prze,
No, już myślałem, że jeszcze coś da.
dobrze.
przegrać, przegrać z dziewczyną.
<laughs>
<laughs> Tak. No, o, oho.
Woksik za szóstkę.
Oho.
Rafał wraca do gry.
Afera.
Ja nie podbijam, bo, bo szkoda na to już podbitki,
Oho.
<laughs>
już starczy wam.
No i...
O. Jak ja trzy hole, trzy hole wyciągam.
No i zastał.
Jeden. O, prawie.
O.
Oho.
Nie no, zawsze ten las przybrzydły mnie.
Ja pierdolę.
Ja, ja mam, ja mam taką przypadłość, że ja wygrywam zawsze lasta.
Hmm.
Dobra. Tam no już nie mów hop.
No wiecie, że mój najdroższy skin to za sześćset.
Dobra.
O Jezus!
Oho. A nie wiem, ej, myślałam, że to arabeska.
Dobra, lorka daje lorkę. O, po gucie, no.
O, Lorka po gucie dała.
Ładnie, ładnie. Tu profitu nie będzie chyba. Dobra, będzie jednak.
<gasps> Ej. Ej, Hot Rod F N?
<clears throat>
Dobra, patrzcie, ile ja pieniędzy mam. dziesięć koła.
O matko, ale w ogóle przewaga, jaka wygrana.
<laughs>
No i tym
Ja
Ja
akcentem
pierdzielę.
pierdolę, z dziewczyną przegrać.
milion chłopaków, widzowie, nie ma co, tak?
<laughs>
To, że przegrywam tyle razy, to ważne, że wygrałam ostatnio. No, także dziękujemy ślicznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do następnego, pa pa!
Hello.
Pa.